Gdzie idziemy teraz, An An? W którą stronę idziemy? W tą stronę? Czy w tą stronę? W którą stronę idziemy? W tą stronę, okej. To chodź. Tak, idę z tobą. Tata idzie z tobą. Mhm. A teraz w którą stronę? Tędy? O, zobacz, basen otwarty. Basen otwarty i dużo dzieci na basenie, tak? Chodź, zobaczymy. Mhm. Tu jakieś inne dzieci sobie idą. Mhm.
哎呀，
<laughs> An, An, co chcesz zrobić? Hej! <laughs> Mhm. Jeżdżą sobie dzieci na rowerach, wiesz, An An? Tak? Te dzieci sobie jeżdżą na rowerach. Jak trochę podrośniesz, to tata ci kupi rower i hulajnogę, co? Tak. Kupimy ci hulajnogę i rower. Mhm. Taki dla dzieci. Mhm. Tak. Dobra, to chodźmy dalej. Mhm. Taki mały rower dla An An kupimy i hulajnogę, co?
Którędy? Tędy? No to chodź. Uuu, mhm. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Mhm. Co teraz? Mhm. Chcesz, żebym ci wziął wodę? Daj wodę, tacie. No to nie. Dobra, to w tą stronę. Zobaczymy, co się dzieje na basenie. Na basenie dzisiaj dużo ludzi. Mhm. Na basenie dzisiaj dużo ludzi, bo jest po południu, tak? 5 po południu, więc nie ma gorąco. I dużo ludzi teraz na basenie. Tak, basen jest otwarty wieczorami, tak? A tu ktoś się bawi. Mhm. Gdzie teraz idziemy, An-An? Mhm. Chodź, idziemy. Chodź, rzucę ci piłkę, An-An, zobacz. Tata ci rzuci piłkę, patrz. Mhm, tutaj. A? Złapiesz piłkę? Mhm. Wow, brawo! O, wow, ale An-An umie kopnąć piłkę. Wow, super. Mhm. Super, kopnij do taty. O, super. Mhm. A to jest skóra z liczi. To nie piłka jest, wiesz? BBB. BBB, wyrzuć. Mhm. Dobra. Tata kopnie ci piłkę tędy. O, wow, super. Chodź, złapiemy. Mhm. Chodź, złapiemy piłkę.
Mhm. An An. Ball. Piłka. Ball. Wow, ale An An kopie. Wow, ale super. Mhm. Teraz tata kopnie. Mhm. Wow. Chodź. O, dużo na basenie dzieci. Kąpią się, bo po południu jest. O, to jakiś śmieć jest. Nie, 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 to jakaś... To śmieć. No, tata weźmie. Kopiemy piłkę dalej, dobra? To zakrętka jakaś od butelki jest, to jest śmieć. Chodź, wyrzucimy. Jakiś... To jest śmieć. Nie, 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 An, nie, nie, nie. To jest BBB. To jest brudne, wiesz? BBB. Ktoś tam inny korzystał z tego. Chodź. An, An. Tu masz piłkę. An, An. Chodź, tu masz piłkę. Mhm. An, An. No, tutaj widzę, że dużo ludzi na basen idzie. Chodź, zobaczymy, jak na basen idą dzieci. Chodź, An, An. Nie, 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 to jest BBB. A, jak? Nie, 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 jak? Dirty. Brudne. Nie dotykaj kosza na śmieci. Tędy idziemy, dobra. Mhm. Tutaj na basen idą dzieci, wiesz? Mhm. Tutaj na basen idą dzieci, widzisz? Mhm. No taki basen. Mhm. Idziemy? Chodź, idziemy dalej. Mhm. O, ale dużo ludzi na basen idzie. Tun, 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 tun. Pan z papierosem. Fiu, ale śmierdzi. Ale kopciuch. Ale śmierdzi. Mhm. Tutaj jest basen dla dzieci, dla dorosłych, tak? Mhm.
Chodź, idziemy. Następnym razem przyjdziemy. Dzisiaj nie jedziemy na basen. Mhm. Dzisiaj idziemy na spacer i bawić się piłką, tak? Mhm. Chodź, An An. O, proszę bardzo, tak wygląda piękny basen, który już widzieliście wiele razy. An An. O, niby dużo ludzi, ale nie ma dużo ludzi. Chodź, An An, idziemy dalej. Wrócimy do domu. Mhm.